Dobry wieczór wszystkim. 23.07.2014. U mnie jest godzina 23:20, w Polsce jest godzina 24:20, czyli będzie czwartek. Od tygodnia jestem na wolności, ale w pierwszej kolejności pozdrawiamy Kielce, pozdrawiamy Wrocław.
Wrocław, tak jest. I za wolność kapitalnie.
Jesteśmy. I za wolność, i za niewinność.
Za wolność. Za niewinność, tak jest.
<laughs> Pierwsza sprawa. Pozdrawiam każdego, kto został ze mną, był ze mną, był za mną. Pozdrawiam tych też, którzy się odwrócili, byli przeciwko mnie. Jeszcze jedno. Im gorzej mi życie, tym ja lepiej żyję. Adaś, wypijmy, kurwa, za to!
Za to, tak, za to szczególnie. Nie przy tyskim, nie przy tyskim.
I teraz tak.
No.
My tylko grosza.
Proszę.
Ja z soczkiem. Impreza, imprezowo. Od tygodnia na wolności, jak obiecałem, pokazuję się, jestem, bo chyba nie wygląda to jak cela. Już po wszystkim było, co było, ale się skończyło. Także rozczarowanie kolejne dla tych, co chyba mnie nie lubią. Przykro mi bardzo. Generalnie się chciałem tylko pokazać. Tak, to ja, Larry, troszkę schudłem, ale nic się nie dzieje. Nadrabiamy i niedługo będzie ostro. Co do zawodów, piszecie tutaj mi na internecie, że kolejny planowany mój występ za 8 lat. Rozczaruję Was. Wrzesień tego roku. Eliminacje do Mistrzostw Świata we Francji. Będę tam, to jest 7 bodajże lipca. Zapraszam w Anglii koło Manchesteru. Znajdziecie sobie na stronce, startuje Federacji WBO, czyli World Powerlifting Organization. Nic prostszego. Jestem. Jeszcze raz. Pozdrawiamy Wrocław.
Wrocław.
Pozdrawiamy moje miasto Kielce. Pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół. Pozdrawiam wszystkich moich wrogów. Jestem. Na razie.